Dobra rewelacja, wycofać się. Wycofać się. Najważniejsze bezpieczeństwo, uwaga na oczy. Uwaga, żuławi wchodzą na szaniec armatni, próbują wycofać armaty. Zrobimy jedną scenę mniej, bo to się za bardzo rozwlecze. Próbujecie wycofać armaty. Rosjanie, wycofać się. Rosjanie, wycofać się z armaty całkiem. Nie ma ani piechoty, ani artylerzystów. Próbujecie wycofać armaty. Nie da się, wycofujecie się. Uwaga, wycofujecie się. Żuławi, żuławi wycofywać się. Żuławi wycofać się. Rosjanie wracają na szaniec. Zbyszek, Zbyszek, tu jestem. Teraz musicie się blisko wycofać, nie za rzekę. Tutaj blisko. Uwaga, scena finałowa. Żuławi, cały oddział żuławów, cały oddział Zbyszka, cały oddział Sylwka Wierzbowskiego jest w centrum szyku. Wasze, wasz oddział dzieli się na dwie części, jesteście po skrzydłach żuławów, dobra? To jest scena y, śmierci księcia, księcia Majewskiego. Także Stasiu musi do was dołączyć. Tak, już się dzielicie, już na skrzydło. Stasiu, Stasiu, ksiądz Stasiu. Ksiądz Stasiu. Stasiu Strycharczyk. Uwaga, atak robimy w ten sposób, że dochodzimy do tego miejsca, gdzie ja jestem w tej chwili wszyscy. Na armaty atakują wyłącznie żuławi. Dochodzimy wszyscy. Ściśnijcie szyk. Atakujemy wszyscy. Dobra. Zamknijcie szyk. Paweł, szeroko, szeroko do tego miejsca. Dobra, stop. Uwaga, od tego miejsca atakują wyłącznie żuławi. Atakują wyłącznie żuławi. Księdze, atakujecie na armaty. W momencie, kiedy się wycofujecie, jeden żuław jest ranny, ksiądz udziela namaszczenia. Atakujecie na armaty. Armaty mogą, lepiej, żeby nie strzelały. Petardy na bok. Petardy na bok, słyszycie? Petardziarze, petardy rzucacie na bok w momencie, kiedy jest ostatni atak. Atakujecie na armaty. Kto będzie padał? Kto jest rannym? Ktoś z żuławów? Nie, nie, żuław, żuław, żuław. Aha. W każdym razie, Robert, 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 Robert Osiński, masz jedną osobę wyznaczoną z Żuławów.